Dobra, wchodź, już kończę, wchodź na mój kanał i tam masz na żywo.
Gdzie najwięcej hajsu jest?
Dobra, wchodź na live'a.
Dobra, yy, ja, ja to porobię, dobra? Yy, siemaneczko.
Siema, siema. Poczekaj, bo nie widać, to ja potrzymam.
Dobra.
Julek tu porobi.
Siemaneczko.
E, z, e, here.
Nie, czekaj, ja wiem, kogo kupi, kupimy. Spokojnie.
Modricia byś kupił. Tylko on ma trzydzieści lat.
Spokojnie. Spokojnie. Eee... Boże, pozycję. O, pozycja. Dobra, witamy.
No witamy, witamy. Musimy głośno mówić.
No wiem. No jestem jak gówniak.
Zamknij drzwi, poczekaj. Zamknij drzwi.
Czekaj.
Czekaj, jedna osoba nas ogląda. Napisz, napisz, kto, kto ty jesteś. Bo się ciekawie. Tam masz live chat, to napisz.
Daj.
Czekajcie, nie. Rób live'a.
Znowu ty szukaj.
Poczekaj. Mama, nagrywamy. No i co z tego? To my nic nie będzie. Jesteśmy. Kogo chciałeś wziąć?
Patrzę. Jakiegoś dobrego. Co będzie się...
Gomez.
Czekaj, czekaj, spadaj. Andrzej Gomez. Patrzę, y, jak się...
Weź trzymaj. Ale nie tak, bo nie widać.
Czekaj, czekaj. A, co mów?
Weź tego.
Mówisz?
O, napisał. Poczekaj. To ja. A, Huntermon, siema, elo.
Nie znam.
Ja znam. O, Krasa chcesz kupić. A, i pisz, kogo mamy kupywać.
To jest S P. No to nie wiem, Modric.
Luka Modric. I pisz jeszcze, kogo możemy kupić.
Ile mamy hajsu, ale pójdzie.
Czekaj, ja trzymam. Pisz, kogo możemy kupić.
I jeszcze dam im tego, Fellainiego.
Nie, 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 poczekaj, poczekaj. Trzymaj. Ja za...
No ile ty chcesz?
Ja kwotę dam.
No na pewno się nie zgodzą.
siedemdziesiąt.
Szymon, nie zgodzą się, patrz!
Skąd wiesz?
No bo oni sześćset, czterysta, pięćset milionów chcą. Ty jesteś powalony, co nie?
Dobra, daj, ja trzymam. Ojej.
Dał nie.
Nie jestem downem. Poczekaj, o, odpi- napisał. O, odpiszcie mi.
Ale Hunter, my nie możemy odpisać. Ale posłuchaj, pisz kogo możemy kupić. Pisz.
Tak, co ja bym zrobił? FIFA siedem.
No.
O Boże, co się stało?
Za Fellainiego Herrera.
Czekaj.
Ibrahimovic.
Mm, tak, ja chcę... Za Walencję kogoś niech piszą.
Za... O, trzeci komentarz.
Trzy komentarze.
Ale z was bohary.
Bachory dał mnie. Ja sam jest Bachor.
No właśnie, ale nie obrażajmy go. Pisz, kogo możemy kupić za Walencję. Jaka to pozycja?
Mm, P, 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 O. Symulujemy, co?
No, na P O. E, kogo możemy kupić?
Prawy, ob, prawy obrońca. Dobra, cztery.
Do zera. To będzie wynik.
Dobra, ja będę nagrywał. O, przyjęto, przyjęli.
Mówiłem.
Dobra, yy, czekaj, teraz ja, teraz ja robię, patrz.
Teraz
Cztery, kluczowy.
jeszcze daję ile?
No. Dobra, dobrze będzie. Złóż ofertę. Dobra, jest.
To trzymaj prosto. Dobra.
Dobra, i graj teraz Napoli.
W Napoli. A grać czy symulować?
Symulować. Symulowana.
Napoli Manchester United. dwa do dwóch. Ba o nie, Bailey kontuzję, już się boję.
No. Jo, kontuzja ma Bailey.
trzy, pięć tygodni bez Bailey'ego.
To trzeba zmienić.
Ale Smalling też jest. I mamy kogo? Mamy Blinda, Rojo.
Daj Blinda. Hmm.
Czekaj, ta? Dobra, zamknij.
Okej. Okay. Daj Rashforda za Ibrę, niech sobie wejdzie Rashford.
Czemu? No dobra. A właśnie, nie mam i lepszy pomysł. Jak to się robiły yy, dwie składy, dwa składy.
Czekaj, daj, czekaj. Bo ty nie ogarniesz chyba.
Bo chciałbym drugi skład, taki rezerw.
Czekamy. Przyjęty.
Mamy yy, pierwszy transfer.
Dobra.
Poczekaj, chcę teraz, chcę teraz zrobić skład.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie.
Tak.
A ja bym zrobił to, patrz, że yy, nie, Martiala, co nie, yy, damy tu, a tego sprzedamy Ibrę.
Dobra.
No to a dobra, poczekaj, no to Fellaini.
Daj, ja podtrzymam, ty tu pokombinuj.
Mm.
Schweinsteigera byśmy sprzedali. Co nie?
No. Czekaj. Yy.
A De Gea niech zostanie. To jest nasza mordka.
No. Yy, sprzedaj, czekaj.
Ibrahimowicz był.
Czekaj, nie, patrz. Rashforda jeden na wypożyczkę.
Dobra.
Na rok czy na krótki okres?
Na krótki okres na razie.
Dobra, na krótki okres. Co, albo nie, czekaj, czekaj. Yy, Schweinsteiger.
Narka.
Mm, transferowej.
O cztery, czekaj, ktoś napisał. Hejka, to ja. Julita, Julita, siema, Julita, hehe.
Kto to Juli? To twoja dziewczynka?
Nie, po prostu tata. No. Ta Julita, no. O, Julita, hehe. Dobra.
A, ja jeszcze Bailey'ego muszę zmienić. A, sekundę, FIFA mieć.
Co?
Chciałbym FIFA mieć.
O, Mata właśnie za y, Runiego. Runiego by fajnie by.
Ale co?
Mata.
Ma to za Runiego na pewno?
No. A w ogóle.
Patrz, co tak.
I kto by był kapitanem teraz?
Nie wiem.
De Gea. Fajnie by było. La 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 la.
Dobra, pomijać?
Pomijać, pomijaj.
Dobra.
I dwa do zera.
Walencja, kontuzja.
Kogo mam kupić za Walencję? Poczekaj.
O, czekaj, oferta transferowa.
Za Karika.
Karik.
Pokaż. Trzymaj, bo chcę.
Cztery, czekaj, raz, dwa, trzysta. Nie, do, dobrze jest, dobrze jest. Cztery miliony, dla mnie jest dobrze. Cztery miliony. Czyli albo, czekaj, patrz, D, daj.
Chyba że pięć damy.
Jo, dziewięćset pięć i wtedy zero.
Dobra.
pięć.
Dobra, ja będę nagrywał.
Dobra. Albo Lukaku kupimy.
Nie no, dobra, Szymon.
Czekaj, na ile? Kontuzjowany. Mm, dwa miesiące.
<laughs> A to P.
Masakra.
Ja bym wziął kogoś na wypożyczkę. Ale na Walen- za, za Walencję.
Ym, kupić na pożyczkę.
Carvi- Carvajala weź zobacz.
O, a jak się pisze Carvajal?
C A R.
V?
Czekaj, albo... Hmm, się zastanawiam też. Czekaj, mogę?
Liga Santander, Real Madryt i...
Nie, bo ja mam, patrz, obrońcy. P O.
Daj, ja potrzymam.
A, okej, narodowość.
Pokombinuję. O, dwa osoby mnie. Dwie.
Dwa osoby, dwie osoby.
Dwie. Carvajal jest... A. Ale fa- lubię Carvajala, ale go na wypożyczkę raczej nie weźmiemy. Możemy go kupić.
Wątpię, że nie starczy, dlatego...
Starczy, starczy.
Czekaj, Atletico Bilbao, po Atletico Bilbao i
Dobra. De Marcos.
właśnie.
Oscar de Marcos, ale go nie weźmiemy na wypożyczenie. Kurde, nie, na Carvajala nas stać.
Ale jeszcze mam mało pensji. Czekaj, a Barcy.
O, ależ Vidal. On jest bardzo szybki, ma siedemdziesiąt chyba coś overalla.
Czekaj.
Ale proponuję kupno. I daj, ja chcę złożyć za niego ofertę.
Czekaj.
Nie, pogięło cię!
No nie, dobra. dwadzieścia jeden.
I pół.
O, <laughs> ja zawsze tak robiłem. Dużo tak.
Ależ Vidal to jest bardzo e, dobry zawodnik. Bardzo dużo tempa ma, a nam się taki coś, taki ktoś przyda.
O, to jest lajka. Pewnie Julita.
Nikt mnie nie ogląda. Nas. Walencja.
No ja Walencja, czekaj.
Poczekaj, sprawdźmy kogo mam. O, wiem, Darmian! Darmian jest!
Gdzie ty masz? A, Darmian. A to za Walencję, to to będzie Schweinstein.
Chujek czy coś tam nie. A Schweinsteiger kiedyś był dobry, teraz nie jest dobry.
Mhm, a ten, yy, Boże, Podolski skończył karierę.
Poczekać, ja?
No. Chyba popsuło się coś.
Crash.
Czekajcie.
O, dobra.
O, już, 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 już. Już jest. Już jesteśmy. Symuluj mecz.
A ja mam twoich przeciwników.
Powinniśmy wygrać. <laughs> pięć do zera.
Pff,
To jest właśnie Manchester United.
Trzy Pogba, mój ulubieniec. No.
Patrick. Ej, weź trening. Rashforda będziemy.
Czekaj, rozmowę zakończymy finansem. Finans.
Poczekaj. Weź na trening i daj.
Trening.
Ja chcę zrobić treningi.
Czekaj, a mogę ja...
Rashford byś wziął.
Rashford.
Ym, strzelanie weź.
Czekaj. Gdzie ty masz strzelanie, bo nie widzę. A, strzelanie.
Strzały z dystansu.
Ja bym wziął snajperskie.
Dobra. Ym, I weź jeszcze, nie wiem.
Nie, czekaj.
Martiala.
Martiala i ten. Yy,
Tor driblingu.
podania i ten.
Podanie prostopadłe. To jest dobre.
No, prostopadłe.
Teraz bramkarz. Y,
O, tego.
ale Modric ma trzydzieści, to Pogba lepiej. On ma dwadzieścia pięć.
Mówisz? Strzał.
dwadzieścia trzy.
Trzy nawet. Yy, I w czym?
Pogba ma.
Dribbling, co?
Jo.
Nie, nie, nie.
Stwarza utrzymanie piłki.
Utrzymanie piłki. Mm.
E, show. A właśnie show nie gra. Pa.
No to czekaj, szoła. I obrona, odbieranie piłki.
Schaw. Jeszcze D, bo ma dwadzieścia pięć lat.
Czy kogo?
Ym.
Romero dawaj.
Ale nie da się przerwać. To później jak zrobimy live.
Dobra, to od nowa weź. Dobra, to ja będę trzymał.
Czekaj.
I weź tego.
A ty to po prostu będzie.
Romero. Romero weź.
D H. Ma dwadzieścia pięć, a Romero ma sytuację sam na sam. Poczekaj. Mama! To później podkurzasz roki?
Nie, już jest czwarta godzina, muszę odkurzyć, bo jeszcze live'a robić. Ja muszę się z podwórko.
Może na... Dobra, to koniec live'a. No.